Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na naszej konferencji powyborczej, można tak powiedzieć. W dniu wczorajszym zostały ogłoszone wyniki wyborów w Kołobrzegu i w całej Polsce. I tak się stało, że mieszkańcy obdarzyli mnie zaufaniem na następne 4 lata i chciałbym w tym miejscu serdecznie podziękować dla tych, którzy oddali głos na mnie w dniu wczorajszym, a i dla tych, którzy w ogóle poszli do wyborów, bo czym więcej pójdzie i większa frekwencja, tym większa demokracja. Chciałbym też pogratulować dobrego wyniku tej drugiej stronie, pani Wiolecie Dymeckiej. Ostatnie 2 tygodnie były bardzo trudne, pracowite. Jest radość u nas i u mnie, choć zmęczenie, nie ukrywam, jest i będę musiał trochę odpocząć, ale czeka przede mną, przed nami następne dni, tygodnie, miesiące i lata pracy na rzecz rozwoju naszego miasta, zadowolenia naszych mieszkańców, zadowolenia naszych kołobrzeżan. Ostatnio oddane inwestycje. Już dzisiaj mam informację, że mamy dofinansowanie 50% na ulicę Wiosenną, tak zwana Schetynówka. Bardzo, ale to bardzo to cieszy, ponieważ tam ludzie oczekują realizacji tej inwestycji. Będziemy następne środki pozyskiwali na następne inwestycje, już trochę inne jak do tej pory, ale także środki finansowe będziemy przeznaczali na inwestycje w ludzi. Od tego najmłodszego do tego najstarszego, czego przykładem bardzo fajnym jest budżet obywatelski, który jest trafionym budżetem, zwiększonym na przyszły rok do kwoty 1 miliona, a to, co mieliśmy do realizacji, jest już porealizowane lub będzie. Jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie i za pracę też jako media kołobrzeskie przy wyborach. Dziękuję bardzo.
Jakieś szczegóły, panie prezydencie?
O szczegółach jeszcze czas. Nie mam jakichś szczegółów takich. Na razie to mam w kalendarzu pracę taką, jakby się nie odbywały wybory, tylko dalej trzeba pracować. I
No właśnie, kiedy poznamy?
Wiceprezydent do spraw społecznych pan Jacek Woźniak, wiceprezydent do spraw gospodarczych pan Andrzej Olichwiruk zostają po staremu?
będziemy rozmawiali na ten temat, ale dużych zmian nie będzie.
Co w takim razie z panem prezydentem Wolskim?
Będziemy rozmawiali z panem prezydentem Wolskim na ten temat w cztery oczy.
A czy są jakieś propozycje, które może pan nam już zdradzić, albo może
Jeszcze nie będę mówił na ten temat.
Tajemniczo. Bardzo tajemniczo.
No musi być trochę tajemnicy, bo bez tego to by się tak za szybko myśli, nie?
Taka skala propozycji.
<laughs>
Myślę, że sprawy te nie są najistotniejsze. Dla mnie najważniejsza jest przyszłość miasta i projekty dla mieszkańców, a sprawy kadrowe leżą w gestii pana prezydenta i do nich wrócimy na pewno w rozmowie.
Jak samopoczucie, jakie plany, wizje na temat współpracy z Radą? Dzisiaj mamy pierwszą sesję.
No ja bym chciał jak najbardziej, żeby ta współpraca zaistniała, choć ta druga strona może powiedzieć, no tak, ale ostatnie 4 lata to nie za bardzo, ale to nie było tak, że my nie chcieliśmy. My chcieliśmy współpracować, ale tamta strona nie chciała. No myślę, że nie po to zostali wybrani radnymi, radni, którzy dzisiaj będą ślubowali, żeby destabilizować pracę Rady czy miasta. Także absolutnie jestem gotowy na współpracę z każdym radnym dla dobra naszego miasta i dla rozwoju naszego miasta i będziemy takie rozmowy prowadzili.
Jakby pan miał tak się czasowo określić, za jaki czas poznamy nazwiska tych osób, wiceprezydentów? Ile musimy czekać na tę decyzję?
Nawet się nad tym nie zastanawiałem teraz. Ja
Sam to swoje wtórne.
jeszcze jestem taki zmęczony trochę, no nie ukrywam.
Kiedy wybory uzupełniające?
Komisarz to określi.
A jaki jest mniej więcej czas ustawowy na to?
Nie wiem, 2-3 miesiące.
A. Czy wiadomo, kogo wystawi Platforma w tym okręgu Jacka Woźniaka?
Będziemy o tym rozmawiać.
Na ten temat nie było żadnych rozmów.
A jakie macie Państwo przewidywania na temat przewodniczącego? Kto może być przewodniczącym Rady? Jakieś macie może przecieki albo informacje?
No właśnie, rury są szczelne. Nie mamy, nie mamy.
W końcu młodzież.
Według mojej wiedzy powinien być zgłoszony Bogdan Błaszczyk.
Gdzieś takie nazwisko też, znaczy nie takie, tylko gdzieś to nazwisko chodziło, że pan Błaszczyk, ale po wczorajszym dniu może coś się zmieniło.
Myślę, że naturalnym kandydatem powinna być kandydatka na prezydenta pani Wioletta Demecka, która cały rok ciężko pracowała na swoją pozycję i po przegranych wyborach prezydenckich, czy zresztą gratuluję serdecznie pani Demeckiej tego wyniku, no myślę, że zasłużyła sobie, żeby być kandydatem tamtej strony na przewodniczącego Rady Miasta. To byłoby logiczne i sprawiedliwe, bo z takiej pozycji jak kandydat na prezydenta powinna jej ciężka praca być doceniona, ponad 6 tysięcy głosów o czymś świadczy.
Zawodowe to nie przeszkadza, nie? Przewodniczący rady przewodniczący.
Ja osobiście spodziewam się takiej kandydatury. Jeżeli będzie inna, to dla mnie to osobiście będzie zaskoczenie.
Przy czym w wywiadzie ze mną zastrzegę sobie taką informację. W wywiadzie ze mną pani Demecka wspomniała o tym, że nie bardzo chce być, wolałaby być w komisji komunalnej, więc to tak stąd pytanie, kto w takim razie.
No nie, jeżeli jest się kandydatem na prezydenta, więc trudno mówić, żeby nie być też kandydatem na przewodniczącego. No to są znaczące bardzo funkcje w samorządzie miasta i dla mnie byłaby to decyzja zupełnie niezrozumiała, bo Jakieś zmarginalizowanie osoby, która przez wiele, wiele miesięcy była żelaznym kandydatem na najważniejszy urząd w mieście.
A jeżeli będzie pani Wioletta Dymecka, to Platforma też poprze tę kandydaturę?
Platforma Obywatelska, rozmawiamy, poprze każdego kandydata, który padnie z tamtej strony, ale oczywiście, jak powiedziałem, naszym zdaniem takim kandydatem powinna być pani Wioletta Dymecka. My nie mamy zamiaru przeszkadzać w wyborze przewodniczącego. Zawsze dobrą kulturą polityczną było właśnie wybór przewodniczącego bez jakichś większych problemów. Zawsze tak było w naszej tradycji kołobrzeskiego samorządu i jestem przekonany, że również w tym roku, w roku 2014 również my tej tradycji dotrzymamy.
A jeszcze od strony technicznej, kiedy rozpoczyna pracę Jacek Woźniak, a kiedy ustępuje mu pola pan Wolski?
Nie myślałem jeszcze. Czy jeszcze coś na ten temat?
Czyli co teraz równolegle będą przychodzić do pracy obaj?
Nie miałam żadnych dyskusji.
Jak to będzie wyglądało?
Nie, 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 nie.
Ja myślę, że to jest taka kuchnia pana prezydenta,
Pogodzimy się.
Aha.
że tutaj pan prezydent sobie ułoży współpracę. Myślę, że to...
To są dopiero godziny po ostatecznym wyniku, a nawet, żeby nie zapeszać tego wyniku, to na ten temat nie rozmawialiśmy, nie myśleliśmy. Trzeba trochę było pokory do tego.
Proszę pamiętać, że jeszcze pan prezydent nie dostał od Miejskiej Komisji Wyborczej tego najważniejszego dokumentu, ponieważ czekamy na
No nie ma jeszcze ostatecznych wyników.
Czy pan Jacek powinien być w meczu?
zatwierdzenie wyników.
Najpierw mam urlop.
O.
Mhm. Ja powiem tak, pośpiech jest wskazany tylko przy łapaniu pcheł.
Z uwagi na to, że okres zimowy, tych pcheł na razie nie.
Nie.
Jeszcze mam pytanie, czy pani Wioletta Dymecka dzwoniła do pana z gratulacjami? Rozmawialiście ze sobą wczoraj?
Nie, nie.
Ja osobiście dzisiaj rozmawiałem z panią Wiolettą Dymecką, pogratulowałem wyniku i umówiliśmy się, że sprawy związane z Kołobrzegiem, z rozwojem, z przyszłością będą dla nas najważniejsze i czy większość aktualnie w Radzie Miasta jest po stronie pani Dymeckiej, czy inaczej się rozłożą głosy w przyszłości. Sprawy związane z Kołobrzegiem, z rozwojem, z przyszłością są dla nas wszystkich wspólnym interesem.
Wczoraj w naszej rozmowie po <clears throat> ogłoszeniu już tych nieoficjalnych wyników poseł Hoc wspomniał o tym, że jeżeli dalej będzie to tak, jak było, to pokusi się nawet o referendum. To jest cytat dosłowny.
Poseł Hoc jest aktywny w momentach najmniej oczekiwanych, jeżeli chodzi o miasto i o przyszłość. Nie chcę dzisiaj mówić o jego zaangażowaniu w te porozumienie dla pani Wioletty Dymeckiej, bo miałem wrażenie, że przez wiele miesięcy raczej bokiem chodził koło tego porozumienia, a parę minut po godzinie 21, kiedy wczoraj miałem przyjemność razem z nim być w telewizji, wyrażał się o naszej kandydatce, pani Wioletcie Dymeckiej, o naszym prezydencie, więc jak ewentualne były szanse na zwycięstwo, więc wtedy bardzo szybko przyłączał się do tego chóru piewców sukcesu. Po czym zamilkł i dzisiaj go nawet już w Kołobrzegu nie ma.
Społeczeństwo wybrało demokratycznie, tak jak wybrało. Jakby pani Dymecka wygrała, to bym uszanował to absolutnie. Ale jeśli pan poseł Hoc już mówi o referendum, to jest nienormalne absolutnie. Ja wczoraj w rozmowie już z panem marszałkiem, przyszłym marszałkiem i teraz marszałkiem Geblewiczem, rozmawiałem na temat Kołobrzegu i tam są drzwi otwarte dla Gromka i dla Kołobrzegu. Ja myślę, że radni będą pomagali w dalszym rozwoju naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.